Witajcie kochani, witajcie moi drodzy, a teraz słuchajcie, czytanko dla osób, które są same, które uważają, że nikt nie pojawia się, nikt tutaj nie robi żadnych ruchów, nic się nie dzieje, więc sobie zobaczymy najpierw kartami Orakle, jaka jest Twoja misja życiowa, jaki jest Twój cel na tą chwilę. Na tą chwilę, tak? Sprawdźmy. Jaki jest Twój cel Twojej duszy na tą chwilę? Dla osób, które oglądają ten filmik. Okej. Let go. Let go, czyli puść, odejdź. Odejdź od sytuacji, która jest nie do rozwiązania, albo sytuacja, w której tkwisz. Więc to może być przesłanie do osób, które utknęły w jakiejś przeszłości, w złości, tak, w żalu dotyczącej relacji. Możecie mieć podejście, albo cały czas wracacie do przeszłości, tak? To jest energia, która Was trzyma w przeszłości. Wspominając o przeszłości, nigdy nie pójdziecie naprzód, nigdy nie otworzycie swojego pola na nową miłość, na nową energię. Jeżeli zawsze będziecie mieć żal albo podejście, ja już zawsze będę sama, tak będzie, tak? Tak będzie. Więc jakby tutaj jest energia odejdź od tego, tak? Odejdź od tego, co jest wiążące, nie tkwi w przeszłości. Mm. Odpuść. Niektórzy mogą mieć tutaj też poczucie, no dobra, ale ja już odpuściłam, ja już nie jestem tutaj w tym, ale jednak może coś jest jeszcze nieoczyszczone, tak? Może tak sobie tylko mówisz, może sama się oszukujesz, albo no trzeba być tutaj bardzo fair ze sobą. Nie ma, nie ma, że boli. Podróż. Słuchajcie, tutaj jest w ogóle energia podróży. Twoje życie powinno skupić się na podróży, tak? Może powinnaś, powinieneś więcej zwiedzać, poznawać różne kultury, tak? Co jeszcze? Pisanie. Ok. Tutaj też może być, słuchajcie, właśnie Twoje uleczenie może właśnie mm, pomóc Tobie pisanie, czyli to, co się wydarzyło, tak, to, co Cię boli, może przelej to na papier, zacznij o tym pisać, zacznij podróżować, no i puść, odpuść przeszłość, która już tutaj nie służy. Pamiętajcie, że jeżeli będziemy cały czas mówić coś niedobrego albo Mm, albo że nic tutaj nam się nie wydarzy, albo taki, taki facet się nigdy nie pojawi, albo się pojawi, ale chyba nie mam jednak szans. No to jakby jest jeszcze coś do uleczenia, tak? No jeszcze jest jakaś niewiara, może jest jakaś niewiara. I że tutaj, tu jest bardzo takie silne zaznaczenie, no bądź wdzięczny, tak? Bądź wdzięczny za to, że żyjesz, za to, że pijesz kawę, tak? A jeżeli jesteś w oczekiwaniu, no gdzie ten rycerz, no gdzie ten facet, gdzie ten gość taki docelowy, no to możesz tutaj czekać długo, tak? Zanim nie odpuścisz właśnie tego. Więc tutaj też jest odpuszczanie, słuchajcie, kontroli. Ale też tutaj jest pokazane, słuchajcie, że podróże są dla, dla Was wskrzeszające i inspirujące, więc warto podróżować. Dobrze, sprawdźmy. Dlaczego jesteś sam? Dlaczego jesteś sama? Co, dla, co tutaj musisz jeszcze odpuścić? Co tutaj się wydarzy w Twoim życiu? Sprawdźmy. Cóż takiego się dzieje? Oczywiście, jeżeli tutaj z tym nie rezonujesz, to po prostu nie jest to filmik dla Ciebie. Ja czytam karty, nie czytam tego, co chcecie usłyszeć, <laughs> tylko czytam energię, tak? Z kart. Dobrze. Kochankowie. Mimo wszystko jest potencjał tutaj, kochani, na relacje. Karty zawsze mówią o potencjałach, tak? O potencjałach. Nigdy na pewno. Trzeba pamiętać, że nigdy na pewno, chyba że pojawia się relacja karmiczna. Relacje karmiczne bardzo często są zapisane w naszym życiorysie, tak? A inne nie. Więc możemy spowodować sytuację, że ominiemy swoją miłość. No i tutaj mamy, kochani, potencjał na miłość, potencjał na, na połączenie. Mamy też w tej karcie bliźniaczy płomień. Może być bliźniaczy płomień, może być szansa na poznanie waszego płomienia. Nie mówię, że to będzie mężczyzna docelowy lub kobieta, ale tak jak właśnie pokazuje karta odejdź, sześć mieczy, więc może trzeba odejść. Może poznaliście w swoim życiu, słuchajcie, wasz bliźniaczy płomień, ale nie jest to osoba, z którą macie być, z którą macie naprawiać relacje, tylko to jest osoba, która miała coś w was wyzwolić, nauczyć, wyciągnąć lekcję z pokorą i pójść dalej. I tutaj może być przesłanie dla niektórych z was odejdź od sytuacji, która nie jest dla ciebie rozwojowa. Może tkwisz ze swoim bliźniaczym płomieniem i cały czas marzysz o tym, że ta osoba powróci. Tak? Więc tu jest przesłanie, idź dalej, nie czekaj. Dobrze, co jeszcze?
I teraz tak, dla mężczyzn jest tutaj informacja o jakimś konflikcie wewnętrznym, o jakichś lękach, piątka mieczy. Jeżeli słuchają mnie mężczyźni, to możecie jeszcze układać sobie coś tutaj w głowie, tak? Możecie być w takiej przestrzeni, hmm, że ja chcę teraz spokoju, ja nie wiem, czy ja teraz kogoś chcę, czy ja w ogóle jestem gotowy. Natomiast potencjał u ciebie istnieje. U kobiet pojawia się lub pojawił się w twoim życiu lub za chwilę pojawi mężczyzna. Natomiast ten mężczyzna nie będzie w stu procentach gotowy na relacje. Potencjał istnieje. Potencjał istnieje, ale to jest osoba, która zakończyła jakiś trudny etap w swoim życiu. To może być os-, osoba starsza od Was, bardzo doświadczona. Osoba, która zakończyła, bym powiedziała, swoje postrzeganie świata, tożsamość. Mamy tutaj konkretny tak jakby upadek, tak? Upadek i podnoszę się po raz kolejny. Więc to jest ktoś po jakimś trudnym zakończeniu, ktoś po odejściu z jakiegoś starego cyklu życia i ktoś niekoniecznie gotowy do wejścia w relację. Natomiast tutaj jest takie przesłanie, że pojawić się może właśnie taki mężczyzna w waszym życiu, tak? Z potencjałem na relację. Z potencjałem, tak? Nigdy na sto procent, bo to jest czytanie kolektywne. Wieża. To jest osoba, która pojawia się w waszym życiu jak grom z jasnego nieba. To może być osoba po jakimś kryzysie, tak? Po jakimś kryzysie. Tej osobie mógł się świat zawalić, dosłownie. Po jakimś trudnym załamaniu, może nawet depresji, słuchajcie. I pokazuje się kontakt, pokazuje się kontakt. Dobrze, dlaczego tej osoby jeszcze nie poznaliście? Jeżeli jej nie poznaliście, bo takie było tutaj założenie, że czytam dla singli, którzy są sami. Dlaczego tej osoby jeszcze nie poznaliście? Hmm. Bo tak jak mówię, cały czas jest szóstka kielichów. Utknęliście w przeszłości. Może czekacie za kimś, kto nie podejmuje żadnej, żadnego działania i inicjatywy, a w waszym życiu pojawi się osoba, która, która też będzie się uleczać, tak? Możecie być wy w takim, na takim etapie uleczania się albo jeszcze trzymania przyszłości. I ta osoba raczej już jest po zakończeniu cyklu, ale sama jeszcze um, ulecza się, tak, żeby wejść w ogóle w relację. To mówię, może być wasz bliźniaczy płomień.
I teraz tak, od Was tutaj pokazuje się taka energia wyjścia, energia wyjścia, zainwestowania w coś, zrobienia czegoś nowego, mm, odzyskania własnej energii, tak, zadbania o siebie. Ja bym powiedziała, że tutaj też jest taka energia rozpoczęcia czegoś, więc może możesz być na etapie albo będziesz na etapie, kiedy będziesz poznawała tą osobę lub poznawał, na etapie kreowania czegoś, robienia czegoś nowego, uczenia się czegoś nowego, mm, odchodzenia od przeszłości ewidentnie, nie trzymania tej przeszłości, sytuacji albo ludzi, którzy są tutaj jeszcze z tobą bardzo połączeni, ale już nie aspirują do tego, żeby być razem. I słońce, ale mimo wszystko jest unia, tak? Czyli pomiędzy osobami, czyli pomiędzy tą osobą, która też jest po jakimś kryzysie, zamknięciu etapu w swoim życiu, a ty po odejściu od starego, um, starej takiej, um, starych takich, jakby to powiedzieć, barier, tak? Albo ludzi, którzy cię trzymają, tak? Sytuacji, które cię trzymają, rozpoczęciu, jak będziesz w momencie rozpoczęcia jakiegoś, nie wiem, to nawet może być jakieś szkolenie, to może być jakieś nowe przedsięwzięcie, zainwestowanie w siebie, nawet może zmiana wyglądu dla niektórych z Was. To wtedy dochodzi do tej unii, do poznania, tak? Do poznania, do połączenia, bo koniec końców i tak jakby jest tutaj unia, słońce, ale od Was wymaga tutaj odpuszczenie przeszłości, zainwestowanie w siebie, tak? Zainwestowanie w siebie, praca nad sobą, bo jeżeli, tak jak mówię, będziecie tkwić w przeszłości i ta osoba będzie tkwiła w przeszłości, to nie ma szans na zbudowanie relacji, bo jedna osoba i druga osoba siedzi w przeszłości, tak? Nawet możecie tych znaków nie zauważać, więc tutaj jest jakby takie podejście, zainwestuj w siebie, wyjdź do ludzi, zmień coś, tak? Zacznij działać, pracować nad sobą, robić coś nowego. Tak jak mówię, dla niektórych z Was może być nawet zmiana, e, zmiana wyglądu. Nie wiem, <laughs> może nawet operacje plastyczne, słuchajcie, albo e, no nie wiem, cokolwiek, tak? Nowa fryzura. Zaczynacie robić coś dla siebie. Paź Pentakli również mówi o nauce, tak? O szkoleniu, o czymś nowym. Robię coś nowego dla siebie, zmieniam coś, zmieniam swoją przestrzeń. Dobra. I jeszcze jedna karta rada dla Was na tą sytuację. Karta rady dla singli. <clears throat> Koło fortuny. Ja bym powiedziała, nie wracaj do tej przyszłości. Nie wracaj.
Bo na Twojej drodze pojawia się król kielichów. Jakby jesteś przygotowywany, przygotowywana do energii mężczyzny, który jest otwarty na miłość, tak? I tylko takiego masz przyjąć, nie innego, nie innego. Ten mężczyzna musi być otwarty, uleczony, ale również to też od Ciebie jest wymagane. To nie jest z jednej strony. Dwie osoby muszą być gotowe, przepracowane i wtedy mamy tutaj szansę na tą unię, słuchajcie. Takie jest przesłanie. Nie miejcie tutaj do mnie pretensji. Ja czytam tylko karty, energię, która jest w tych kartach, kochani. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje i życzę Wam, kochani, powodzenia. Mam nadzieję, że, że Wam się tutaj ta energia sprawdzi. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, buziaki.